Dzień dobry, dzień dobry. Ktoś mnie tutaj zagłusza. Dzień dobry, dzień dobry. My wróciliśmy znowu na robotę, jeżeli chodzi o suche zabudowy. Tam suszy się kotłownia, bo jest zimno i wilgotno, więc muszą działać farelki, a my zaczynamy działać z łączeniami, Amerykanami. Więc najpierw wszystko było zagruntowane. Tak jak widzicie, jest taki ślad po gruncie. Tutaj takie mokre jest na Amerykany i łączenia niefabryczne też są zagruntowane. Teraz Łukasz je szpachluje masą konstrukcyjną.
Nie, to jest akurat start, bo akurat zostało nam, ale start się też nadaje do tego typu wykończeń. E, zobaczcie, że e, jakby mm, kolejność prac przy e, spoinowaniu sufitów w naszym wykonaniu, niekoniecznie w waszym, e, jest to, że najpierw e, robimy wszystkie połączenia niefabryczne i je robimy dwuetapowo, czyli najpierw wypełniamy masą bez fizeliny bądź siatki, czekamy, aż masa podciągnie, dopiero w drugim etapie będziemy wklejać fizelinę bądź siatkę i to zamykać. Dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli już zrobione wszystkie połączenia niefabryczne, będziemy mogli sobie zrobić e, połączenia oryginalne, czyli tutaj, gdzie płyta jest oryginalnie zakończona papierem. Akurat mamy płyty Siniata i to są płyty, które mają fazę, czyli to zjechanie takie, wiecie, jak się płyty ze sobą łączą, dosyć płytką, czyli masy wejdzie stosunkowo niedużo. W momencie, jakbyście używali płyt, chyba Knauf ma takie płyty, mają głębsze po prostu te fazy i tam tej masy będzie dużo. W momencie, kiedy jest tak jak teraz na przykład u nas wilgotno, ciężar tej masy może być i wolność wysychania może być na tyle duża, że po prostu pod wpływem grawitacji ta masa Wam się wyłódkuje do dołu, bo ją będzie ciągnąć. Dlatego takie połączenia też warto zrobić w dwóch etapach. No i my sobie właśnie spoinujemy. Zobaczcie, to jest <laughs> nowy nabytek, czyli testujemy, bo taka kuweta, jak możecie zobaczyć w internetach wśród Amerykanów bądź u zagranicznych wallpainterów i wall dryerów, e, kuwety, oryginalna kuweta taka metalowa ze stali nierdzewnej kosztuje powyżej stu złotych, to kosztuje złotych dwadzieścia.
Nowy sprzęcior.
Jest to tworzywo sztuczne, dosyć wiotkie, tak więc lepiej, żeby Wam to nie upadło. E, natomiast po jednej i po drugiej stronie, zobaczcie, tu jest taki, można powiedzieć, takie dwa noże, które mogą właśnie bardzo ładnie obczyszczać Waszą szpachelkę z z nadmiaru masy. I ona ma tutaj dno szerokie chyba na trzydzieści pięć centymetrów, także trzydziestopięciocentymetrowy nóż powinien tutaj się zmieścić bez problemu. A jak już jesteśmy przy nożach, to chodźcie, to wam jeszcze pokażę. To wam jeszcze pokażę i się pochwalę. Nowe noże wjechały do nas, do, do naszej kolekcji, <laughs> do naszej stajni. O dziwo, kupowałem je, kosztowały trzydzieści osiem złotych bodajże niecałe. Teraz jak sprawdzałem e, e, aukcję, to już po pięć dych wystawili, ale można je znaleźć, także to były jedne z najtańszych chyba noży, które są szerokości trzydziestu pięciu centymetrów, czyli do tej kuwetki będą pasować i będziemy nimi spoinować oryginalne połączenia. I jak one się sprawdzą, no to będziemy testować. Generalnie no trzydzieści osiem złotych można było zainwestować, a wiem, że specjaliści takimi pracują, tak więc też takie nabyliśmy. A co? Tak więc ja idę do roboty, szpachlować wszystkie połączenia i moi drodzy, to jest tak naprawdę ostatni moment na to, żeby w tym domu zaczęło być ciepło, czyli trzeba wziąć i kotłownię odpalać, bo mamy już pięć stopni na dworze za dnia. Sufit jest nie, jeszcze nie ocieplony i jakiekolwiek tutaj działania z masami to już są na pogranicy, na pogranicy w ogóle tego, że to się uda. Jak w ogóle już chcemy stosować masy wysychające typu Premium Light, to już <laughs> powiem szczerze, że bez grzałek jakichś dodatkowych farelek to już jest za późno, bo masa, która ma wyschnąć, najprościej w świecie nie wysycha. Z masami, które się utwardzają, jeszcze o tyle mamy jakby dobrą sprawę, że one nawet w zimnych temperaturach po prostu się utwardzą. Będą zimne, jakby nie wyschnięte w środku, ale będą sztywne. Tak więc pamiętajcie, jeśli jesteście na takim etapie jak my, o tej porze roku, włączajcie piece, bo nie ma co szpachlować w momencie, kiedy wszystko jest zimne. Teraz wszystko jest wilgotne, teraz wszystko, e, wiecie, jest nasiąknięte wodą, później odpalicie ogrzewanie, to już będzie pogipsowane, to wam porozsycha i mogą pojawić się jakieś pęknięcia. Tak więc pamiętajcie. Jak możecie zobaczyć, sufity poszpachlowane, nawet dziurki już żeśmy poucinali. Kuwetki przeszły rekomendacje, tak wyglądają po dwóch dniach pracy. Eee, więc widzicie, kilka razy były już myte, no bo to są masy, wiecie, utwardzające się i się nie popsuły. Te noże można wyciągnąć. Ponoć można je gdzieś wymienić, ale ja powiem wam szczerze, że nie widziałem żadnej aukcji z tymi nożami, tym bardziej kuwetka dwie dychy kosztuje. Lepiej kupić drugą. Także nie takie liche, na jakie by wyglądały. Zaczęliśmy ucinać sobie anemostaty, rury pod, pod reku e, i majster, który pierwszą wyciął od Dołu, no ale strzępi, wiecie, strzępi nierówno wychodzi, e, tak, nierówno wychodzi obwódka i trochę strzępi sufit, e, dlatego też e, od góry to będzie wycinał i teraz wchodzi od góry, my od dołu zakreślamy markerem linię równą, żeby sobie obciął i to obcina, od razu je zresztą na górze będzie jakoś przymocowywał. E, no, bo my to zrobimy szybciej niż pan od rekuperacji. E, no i co, chodźcie, zobaczcie, jak to mniej więcej e, wygląda. Poszpachlowane, dużo tych dziurków, powiem wam, no ale trzeba zrobić. Zimno się zrobiło strasznie, para z ust leci, to nie są kurde papierosy.
Tak.
I no i tak, <laughs> ogólnie czekamy na uruchomienie serca tego domu, no bo powiem wam szczerze, że jeszcze tylko wkleimy Amerykany i e, trzeba będzie e, po prostu e, no poczekać, nie?
Zrobić przerwę.
Bo to szkoda po prostu tyle wilgoci walić, wiecie, w ten sufit, żeby coś się z tym stało, później będzie cieplej, później to popęka, rozsycha. Bez sensu ogólnie.
Jak janczar.
Tak, tylko się nie przewróć, bo drabina. <laughs> Słuchajcie, papiery na te dwieście czterdzieści metrów, znaczy fizeliny, czyli łączenia fabryczne i niefabryczne i dziurki, zajęły nam powiedzmy jeden dzień, no bo wczoraj żeśmy ogarnęli sobie wszystko, a dziurki dzisiaj z rana nam jeszcze zostały do zadziurkowania, czyli powiedzmy, że papiery jeden dzień z dziurkami, tak na gotowo to można powiedzieć z półtora dnia, bo to trzeba wygruntować jeszcze pod Amerykany.
Tak. No półtora dnia z gruntowaniem, no.
No i co? Teraz przechodzimy do salonu. Ja biorę rusztowanie, zacznę sobie już robić e, naszego Premium Lighta dorabiać. Generalnie teraz tak, panie majstrze Rafale, jeśli nas oglądasz, bo wiem, że ostatnio wklejałeś Amerykany i mówiłeś, że śledziłeś różne kanały, jak to robić, a tobie nie szło. No to służę wyjaśnieniem. Po pierwsze, te wklejamy na masy gotowe, no ty chyba tam C pięćdziesiąt miałeś. Okej, da, daję radę, tylko C pięćdziesiąt jest super, super gęsta.
Gęsta jest.
Jest dobrą masą na nie rozrzedzoną. Dobrze wklejać sobie na przykład narożniki, ale natomiast do Amerykanów pamiętajmy, że robimy sobie konsystencję masy jak gęsta śmietana. I nie to, że ja się mądruję, tylko ja po prostu już wkleiłem kilka tych metrów, z dziesięć <laughs> i po prostu wiem, jak najlepiej ten Amerykanin się tutaj zachowuje, przy jakiej konsystencji. My wklejamy to na Premium Lighta, ale na C pięćdziesiąt również można to wkleić. Zresztą nawet producent zaleca, znaczy dopuszcza rozcieńczenie takiej masy i słuchajcie, jak macie konsystencję takiej rzadkiej śmietany, to wtedy po pierwsze na wałku się łatwiej to nakłada, po drugie E, po prostu ten, e, jakby ta masa pod tym papierem ładnie się rozpływa i on super dolega, nawet w momencie, kiedy ściany by były gdzieś pozaokrąglane albo e, nierówne. E, poczekajcie, to wam pokażę teraz, na co my wklejamy. Generalnie wklejamy to na wałek narożnikowy. O, to proszę bardzo, taki wałek. I gdzieś mam jeszcze nowy wałek, kupiłem. Ogólnie do dwudziestu, dwudziestu paru złotych taki wałek będzie kosztował. Najtańsza taniocha z dychę. Natomiast są tu już profesjonalne, <laughs> profesjonalne wałki dedykowane pod ym, masy w tym kształcie, właśnie do wklejania na przykład takich papierów czy coś takiego, tylko że taki wałek już z tym, wiecie, takim włosem szorstkim, łonowym, <laughs> kosztuje około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu złotych, więc tak naprawdę można to kupić, aczkolwiek no jeśli za dwadzieścia złotych mamy to samo, no to już sobie każdy kupi, co mu będzie pasowało. No i dobra, ja wklejam Amerykany, majster wycina otwory i zobaczcie, jak nam pójdzie pod koniec dnia. W ogóle tak by the way, jest już na dworze zero stopni. I niestety, kto nie ma w głowie, ten nie nagrywa. Na szczęście szefowa ma iPhone'a, więc nagrywamy jej komórą, bo sprzęt został w domu. Jak smok wawelski, nie? Zimno strasznie. No i co? Skończyliśmy pewien etap. No tutaj na razie jeszcze narożników żeśmy nie podklejali, bo no nie ma. Za to mamy... Tomek przywiózł... Gdzie to jest?
Tutaj na parapecie.
Przywiózł do testowania Habito Flex.
Patrzcie, to jest taka taśma z rolki i ona jest papierową taśmą, pewnie z jakiegoś tworzywa, i tutaj są dwie wkładki metalowe. I to jest, o zobaczcie, z tego się robi piękne narożniki, możemy zrobić dziewięćdziesiąt, albo bardziej rozwarty, albo bardziej ostry, jaki chcemy. E, no taka, takie, taki eksperyment będzie, nie? Zobaczymy. Ogólnie no jedyny jej mankament na razie, bo na, ogólnie mnie się bardzo podoba ta idea, bo to jest zajebiste, nie? Narożnik w rolce. Tylko mankament jest tego taki, że trzydzieści metrów kosztuje niespełna trzysta złotych, czyli to wychodzi około dziesięć złotych za metr, więc no już jakąś tam sumę robi. Zobaczymy, jak się będzie na tym pracować i zdamy wam relację. No, a jak na razie to widzicie, żeśmy wkleili wszystkie Amerykany, jakie były dostępne. Nie wiem ile było, z cztery rolki?
Osiem!
Osiem? O, no, no to, no to trochę poszło, nie?
No, osiem po trzydzieści metrów i nam brakło.
E, Premium Lightów cztery wiadra, e, zostało pół.
Pół, no, pół, no.
Ale mamy już to powklejane, zobaczcie, tak to wygląda. O, tu jest trochę jaśniej, bo tu mój wąż świetlny świeci.
Tak.
Na szczęście. E, musimy jeszcze w przyszłym tygodniu obcinać te rekuperacje, żeby nie wystawały. Tomek nam przywiózł słoneczko, żeby było nam jak w wakacje, wiecie. <laughs> Jasno. E, dobra, no i co? Jesteśmy tutaj w e, tej łazience.
W łazience.
Zobaczcie, półka świetlna została obrobiona. No i przykręciliśmy już drugą płytę, wiecie, bez e, szlifowania tego. Jakoś tam łapę wsadzimy, to obrobimy. E, ale chodzi o to, że po prostu, e, po prostu jest... E, możesz pokazać, Dziubusiu.
No pokazałam.
O, piękny, nie?
Tylko ja tam ręki nie ułożę. Za, za niska jestem.
E, chodzi, chodzi o to, że po prostu no tutaj to nie wyschnie i nie możemy czekać, aż to wyschnie, żeby to szlifować, a z drugiej strony Tomek też będzie chciał robić nasyp wełny, to dobrze by było, żeby ta druga płyta wjechała, no bo ona trzyma tak naprawdę większą ilością wkrętów to wszystko, tak więc no założyliśmy to, będzie rzeźba trochę, no ale jakoś chyba z tego wyjdziemy. No i zabrakło Amerykana ogólnie, trzeba będzie jeszcze przynajmniej z rolkę jedną dokupić, bo trzeba będzie tutaj zazbroić, tu zazbroić.
Bo nie będzie tutaj płytek, nie?
E...
Jak tak to by było połączenie ślizgowe.
Nigdzie, no, no tak, nigdzie nie będzie płytek, bo płytki, płytki są dla cieniasów. <laughs> Nie, bo tu będzie jakiś mikrocement, nie? Tak więc tak to, moi drodzy, wygląda. E, ogólnie e, wklejania Amerykanów na chałupie, która ma dwieście czterdzieści metrów, trwało około e, dwóch dni.
No dwa dni, no.
No równo dwa dni i byśmy dzisiaj skończyli, e, jakby nam nie zabrakło papieru, e, no ale zabrakło nam papierów, tak więc nie skończymy e, dzisiaj.
No i tyle. Piszcie, czy wy macie też takie budowy jak my, gdzie jeszcze nie uruchomiło się ogrzewanie, a robimy suche zabudowy. I jak u was, moi drodzy, schną te gipsy w Polsce. Wszakże to Life in Poland! <laughs> Pozdro, Arek. By the way, możecie sobie zajrzeć do Arasa z Bydgoszczy, który zajmuje się renowacją tak zwanych krakersów. A co to są krakersy? Służę z wyjaśnieniem, są to, moi e, drodzy, nic innego jak mieszkania z wielkiej płyty. A czemu krakersy? Bo wiecie, co się dzieje z krakersami, jak się z paczki wyciągnie? Wszystkie są po, po, połamane, nie?
Połamane, no.
No, to jak odkujecie tynk w blokach, to te ściany wyglądają jak te krakersy, tak więc wiecie. Łatanie, łatanie i kombinowanie. Jak chcecie zobaczyć, jak się to robi w wielkim stylu, to wejdźcie sobie na kanał do Arka Live in Poland. Tam razem z Markadiuszem i Małolatem prężnie działają i budują lepszą Polskę.
No i mają fajne pomysły. Czy nie wiem, czy to oni mają pomysły, ale pokazują, jak można przerobić kawalerkę na pokój z kuchnią jeszcze.
Yy, tak, bo głównie właśnie chłopaki działają na blokach i tam e, głównie, wiecie, bloki to teraz trend kawalerkowy, bo chyba tylko Polaków stać na kawalerki. Natomiast z kawalerki robią, e, czyli tak zwany aneks, e, salon z aneksem, z kuchnią i z kuchni tworzą pokój.
Dwa pokoje. Aneks.
Tak więc ciekawe rozwiązania, możecie zajrzeć, polecam.
No fajne, naprawdę.
A my zawijamy się do domu, bo pizi strasznie. No. Pa, pa.
Nara.